Myślę, że trochę w tej pierwszej połowie może nie przysnęłyśmy, ale zaskoczyła nas ich agresywność, gdzie powinniśmy się tego spodziewać. Popełniłyśmy trochę sporo błędów w obronie, gdzieś pozwoliłyśmy im na pewne rzeczy, na które powinniśmy my być przygotowane i na którymi pracowałyśmy. No, w drugiej połowie już było trochę za późno. No, walczyłyśmy, walczyłyśmy, ale końcówka <laughs> nie wygrywa meczu, wygrywa się całym meczem. A myślę, że trochę w tej obronie zaspałyśmy. No, tak jak mówiłam wcześniej, wydaje mi się, że trochę bardziej były przygotowane. Nie, może trochę bardziej chciały. Nie mówię, że bardziej my, że my nie chciałyśmy, ale walczyły w takich momentach, w których my powinniśmy bardziej walczyć. No, jakby to powiedzieć, spodziewałam się innego wyniku na koniec. Byliśmy naprawdę dobrze przygotowane, miałyśmy naprawdę dobrą energię przed samym meczem. Myślę, że byłyśmy naprawdę skupione. Jak widać, rezultat jest jaki jest.